Na początku lipca tego roku dowiedzieliśmy się, że Franciszek mianował prefektem dykasterii nauki wiary arcybiskupa, jest zwolennikiem dopuszczenia błogosławieństwa tzw. związków jednopłciowych. Takie zdanie, gdyby padło przed Soborem Watykańskim II, byłoby natychmiast potępione. Dziś takie zdanie jest czymś, co mówi prefekt dykasterii nauki wiary i nikogo to nie alarmuje. To jest urzędowe poświadczenie, że grzech jest czymś dobrym. Całkowicie sprzeczne z nauką Kościoła, spycha ten Kościół najsilniej ze wszystkich papieży posoborowych jak najdalej od nauki Kościoła katolickiego, w stronę herezji, modernizmu. Cześć, witam Was na kanale Okiem Tradycjonalisty. Ja mam na imię Ludwik i dziś opowiem Wam o nowym prefekcie dykasterii nauki wiary, mianowanym niedawno przez papieża Franciszka, który jest wyraźnym rewolucjonistą w Kościele i na jego przykładzie myślę, że można bardzo dobrze opisać to, jak rewolucja kulturowa wewnątrz Kościoła, czy tam rewolucja też można powiedzieć modernistyczna wewnątrz Kościoła, zdobywa kolejne przyczółki, aby przesuwać naukę, czy doktrynę, czy też dyskurs wewnątrz Kościoła w stronę herezji modernizmu, coraz dalej oddalając się od nauki Kościoła przedsoborowego. Natomiast zanim przejdę do tematu filmu, na starcie zachęcam do zasubskrybowania kanału, kliknięcia w dzwoneczek, wtedy oczywiście będziecie na bieżąco z kolejnymi filmami, które na tym kanale pojawiają się regularnie. I również zachęcam do wsparcia nas poprzez portal Patronite, dzięki czemu okazujecie właśnie wdzięczność za naszą pracę i to jest tak naprawdę wasza zapłata za to, co my dla was tutaj przygotowujemy. Na kanale te treści są dla was, nie dla nas, my je przekazujemy po to, żebyście wy mogli dowiedzieć się czegoś o Kościele, czy też rozwinąć swoją wiedzę lub przekonać się być może do tradycji, dlatego jeżeli doceniacie naszą pracę, oczywiście zachęcam do wspierania. I możesz też nas wesprzeć pojedynczą wpłatą przez portal Tipply, jeżeli nie chcesz wspierać nas na stałe, na Tipply nie trzeba podawać danych. Link do obydwu stron ze wsparciem znajdziesz w opisie filmu, a ja tymczasem przejdę już do tematu, żeby zbytnio nie przedłużać. I o kim tutaj jest mowa? Na początku lipca tego roku dowiedzieliśmy się, że Franciszek mianował prefektem dykasterii nauki wiary arcybiskupa z Argentyny, który nazywa się Victor Manuel Fernández i ten arcybiskup jest już od dawna tak naprawdę bliskim znajomym, współpracownikiem papieża Franciszka, który również pochodzi, jak wiemy, z Argentyny. Co ciekawego możemy się dowiedzieć o tym arcybiskupie? Wiemy, że jest on nieukrywającym się zupełnie modernistą. Jest zwolennikiem dopuszczania rozwodników żyjących w ponownych związkach do sakramentów, co oczywiście jest niezgodne z nauczaniem Kościoła, i również jest zwolennikiem przesuwania nauki w stronę dopuszczenia błogosławieństwa tak zwanych związków jednopłciowych. Oczywiście to jest Całkowicie sprzeczne z nauką Kościoła. I teraz przeczytam fragment jego wypowiedzi na temat właśnie małżeństwa i ewentualnych związków jednopłciowych, rytuału w ogóle błogosławieństwa związków jednopłciowych. A jak wiemy, biskupi Belgii już w ubiegłym roku, tak naprawdę w drugiej połowie ubiegłego roku, opublikowali, jak liturgicznie należy błogosławić tego typu pary. Tak? Co ma na ten temat do powiedzenia arcybiskup Fernández, który został niedawno mianowany przez Franciszka prefektem dykasterii nauki wiary. Tutaj cytuję. Za portalem pch24. Małżeństwo w ścisłym znaczeniu tego słowa to tylko jedno, stabilny związek dwóch osób tak różnych jak mężczyzna i kobieta, którzy są dzięki tej różnicy zdolni do zrodzenia nowego życia. Nie ma nic, co można z tym porównać. Używanie tej nazwy do opisania czegoś innego nie jest ani dobre, ani celowe. Uważam, że należy zachowywać wielką ostrożność, tak by unikać rytuałów albo błogosławieństw, które mogłoby podsycać zamieszanie. A jednak jeżeli błogosławieństwa udziela się w taki sposób, że nie ma takiego zamieszania, należy to przeanalizować i potwierdzić. Jak widać, chodzi tutaj o odejście od dyskusji teologicznej na rzecz kwestii roztropności czy dyscypliny. Koniec cytatu. I tutaj zaraz przejdę do interpretacji tych słów, natomiast zacznę od kilku faktów. Po pierwsze, jeżeli chodzi o tak zwane małżeństwa jednopłciowe, to Kościół w kwestii tego typu rzekomych związków określa się jasno. Akt płciowy między osobami tej samej płci jest jednym z grzechów wołających o pomstę do nieba, czyli jednym z najcięższych grzechów, jakie w ogóle istnieją. Każdy, kto świadomie coś takiego robi, określając się przynajmniej jako katolik, tkwi w takim grzechu. Jeżeli tkwi w takim związku, to jest to grzech popełniany notorycznie. Czym jest tak naprawdę ten rytuał błogosławienia tych par? Jest de facto urzędowym ze strony Kościoła potwierdzeniem, że te osoby mogą sobie grzeszyć. To jest dokładnie to. W Kościele katolickim nie mamy innej możliwości. Taka jest nauka Kościoła. Natomiast co ten prefekt mówi? Mówi po pierwsze takie słowa, które są dwuznaczne i jest to charakterystyczne dla modernistów. Ja przeanalizuję całą jego wypowiedź i zacznę od pierwszego takiego sformułowania, które celowo moim zdaniem jest niejasne. Jak ono brzmi? Małżeństwo, w domyśle, to stabilny związek dwóch osób tak różnych jak mężczyzna i kobieta. Czyli on nie powiedział tutaj, że małżeństwo to jest związek mężczyzny i kobiety, tylko osób różnych, tak jak mężczyzna i kobieta. To jest zdanie podatne na interpretację. Jest to typowy zabieg dla modernizmu. Typowy zabieg dlatego, żeby przesuwać dyskurs wewnątrz Kościoła coraz dalej od tradycji.
Tak samo drobne takie zdania, które były nieporozumieniami, znalazły się w dokumentach Soboru Watykańskiego II. One posłużyły do posoborowej interpretacji i de facto podmiany zarówno liturgii, jak i doktryny katolickiej, oddalania jej coraz bardziej od nauki Kościoła. I tutaj mamy to samo. Jak wielokrotnie wam tłumaczyliśmy na tym kanale, rewolucje takie kulturowe, czy rewolucje pojęciowe, czy rewolucje wewnątrz, w tym wypadku akurat wewnątrz Kościoła, ale wewnątrz różnych instytucji, idą zawsze powoli. To jest, można też określić takim stwierdzeniem, które się przyjęło, że to jest przesuwanie okna Overtona. To jest okno, wewnątrz którego są dopuszczalne w danym momencie, w danej społeczności postulaty, które mogą krążyć w debacie publicznej. Na ten moment na pewno nie jesteśmy w stanie zaakceptować powiedzenia, że małżeństwo nie jest tylko związkiem kobiety i mężczyzny. Natomiast powiedzenie takie, które jest wieloznaczne, teoretycznie można je dobrze zinterpretować, ale teoretycznie można też je zinterpretować źle. Tak jak to, że małżeństwo jest związkiem osób tak różnych jak kobieta i mężczyzna. Bo nie jest to wprost rzek jak kobieta i mężczyzna, ale tak różnych. A tak różni jak kobieta i mężczyzna mogą być też inne osoby, które sobie wymyśliły, że są tak samo różne. Tak? To jest podatne na interpretację. Takie stwierdzenie na ten moment nie jest tak alarmujące, bo mamy znacznie więcej innych problemów i katolicy już w 2023 roku na to aż tak uwagi nie zwrócą. Ale ja na to uczulam, bo jest to bardzo duże nadużycie, które będzie prowadziło do dalszych nadużyć, do przesuwania tego okna Overtona coraz dalej, tak żeby zaakceptować ostatecznie za ileś tam lat wprost herezję małżeństw jednopłciowych, bo do tego to moim zdaniem dąży. Takie zdanie, gdyby padło przed Soborem Watykańskim II, byłoby natychmiast potępione. I to pokazuje, jak to okno Overtona od czasów przedsoborowych do dziś się daleko posunęło, gdzie dziś takie zdanie jest czymś, co mówi prefekt dykasterii nauki wiary i nikogo to nie alarmuje, ale my alarmujemy, żebyśmy uważali na takie rzeczy w przyszłości i zdawali sobie sprawę z tego, że Franciszek, kreując takie osoby w Watykanie, wsadzając je w Watykanie, przesuwa okno Overtona i robi swój marsz przez instytucje, aby służąc tak naprawdę reformom, które sukcesywnie spychają, oddalają się od wiary katolickiej, od Soboru Watykańskiego II cały czas, Franciszek jest tym papieżem, który najdalej to przesunął i chce, tak jak mówiłem w innym filmie też, zachować ciągłość swojej władzy, dlatego mianował tak wielu kardynałów i również bardzo młodych kardynałów, którzy nawet 32 lata od dzisiaj będą mogli uczestniczyć w konklawę, po to, żeby zapewnić sobie ciągłość tej polityki. Także Franciszek po prostu jest tym papieżem, który najdalej odepchnął ten dyskurs wewnątrz kościoła posoborowego od kościoła przedsoborowego. I to jest ten element, dlatego uczulam na to zdanie. Natomiast co on mówi na końcu? A jednak, jeżeli błogosławieństwa udziela się w taki sposób, że nie ma takiego zamieszania, należy to przeanalizować i potwierdzić. Więc mówi, że jak najbardziej Kościół urzędowo może potwierdzić błogosławieństwo par jednopłciowych, bo o to w tym zdaniu dosłownie chodzi. Czyli tak jak mówiłem wcześniej, Kościół, zdaniem prefekta dykasterii nauki wiary, za chwilę do tego przejdę, czym jest ta dykasteria, jest powinien błogosławić osoby żyjące w grzechu, wołające o pomstę do nieba, bez chęci poprawy. To jest urzędowe poświadczenie, że grzech jest czymś dobrym, de facto, nic innego, to jest dokładnie to. Arcybiskup Fernández sobie to argumentuje w następujący sposób. Chodzi tutaj o odejście od dyskusji teologicznej na rzecz kwestii roztropności czy dyscypliny, czyli twierdzi, że teologia jest niżej niż jakaś tam roztropność, według której nie należy potępiać grzechów. To jest dla niego roztropność. Oczywiście z roztropnością prawdziwą, jak pewnie dobrze wiecie, nie ma to nic wspólnego. I tutaj jeszcze podam jeden ciekawy fakt z życia arcybiskupa Fernandeza. Jest to arcybiskup niezwykle podejrzany i dziwny. Nie wiem, jakie są jego skłonności te, powiedzmy, cielesne, ale podejrzewam, że są w jakiś sposób nieuporządkowane, bo tak można wywnioskować z jego działań, a z jakich działań już wam mówię. Za portalem fronda.pl podaję wam, że arcybiskup Fernández był autorem książki na temat całowania, na temat przeżyć, jakie towarzyszą ludziom, którzy się całują. I co arcybiskup Fernández mówi o tej książce swojej? Mówi następujące słowa, teraz cytuję. Wyjaśniam ci, że książka ta nie tyle jest napisana na podstawie mojego własnego doświadczenia, ale na podstawie życia osób, którzy całują. Na tych stronach chcę podać syntezę popularnego uczucia, tego co ludzie czują, kiedy myślą o pocałunku, czego doświadczają śmiertelnicy, gdy całują. Czyli jak widzimy tutaj biskup, który powinien być wzorem cnót, bo dawniej na biskupów wybierało się najbardziej pobożne osoby, pisze książkę na temat namiętności, bo mówi dosłownie, że chodzi mu tu o uczucia towarzyszące ludziom, którzy się całują, gdzie próbuje, że tak powiem, zaznaczyć, że to nie pisze tego z własnego doświadczenia, tylko z doświadczenia osób, które mu o tym opowiadały. Chociaż nie powiedział tego wprost, bo jak sobie przeanalizujemy to zdanie znowu, to dowiemy się, że on mówi tak. Wyjaśniam ci, że książka nie tyle jest napisana na podstawie mojego własnego doświadczenia, czyli nie powiedział, że nie jest napisana na podstawie mojego własnego doświadczenia, tylko że nie tyle na podstawie mojego własnego doświadczenia. Więc teoretycznie możemy zinterpretować, że jest na podstawie doświadczenia, ale no nie mamy pewności, tak? Ale mówię, że nie jest to tak jednoznaczne zdanie, jakby mogło być. Natomiast o czym jest sama ta książka? Jest ona o namiętnościach, o uczuciach, które towarzyszą ludziom podczas pocałunków. I namiętności, jak dobrze wiemy, to jest ten element z naszych władz, który zawsze oddala nas od Boga. Jeżeli jesteśmy owładnięci namiętnościami, to one osłabiają naszą wolę i powodują to, że będziemy łatwo popadać w grzechy. Jeżeli chodzi o drogę duchową, to droga duchowa, która prowadzi nas do Boga poprzez trzy etapy, czyli oczyszczający, oświecający i jednoczący z Bogiem, Ta droga duchowa ma, jej pierwszy etap zwłaszcza, ma za zadanie nas oczyścić właśnie z namiętności, czyli z przywiązań do spraw cielesnych, które prowadzą nas do grzechów. Jeżeli opisujemy namiętności i fascynujemy się, tak jak ten biskup się fascynuje w tej książce, znaczy, że sami prawdopodobnie jesteśmy nieuporządkowani wewnętrznie, ale nie nam to oceniać, jak biskup jest uporządkowany, czy nie. Natomiast nam jest oceniać to, jakie treści on przekazuje. A przekazuje on treści, bo to jest jednak następca apostołów, który sprawuje urząd w ramach Kościoła katolickiego założonego przez Chrystusa i ten człowiek opisuje namiętności, jakie towarzyszą ludziom. No po co? Czy po to, żeby ludzie walczyli z tymi namiętnościami? Na pewno nie. Czy w jakiś sposób go to fascynuje? Być może. Czy on chce tym zafascynować innych? Raczej tak, bo tak mu o tym mówi de facto, że chce przedstawić te uczucia, tak, innym. Więc w jaki sposób taki człowiek ma prowadzić do Boga? No w żaden sposób nie może. To jest całkowite zaprzeczenie, to jest subiektywizm. Subiektywizm, oparcie się na uczuciach, namiętnościach, na najniższych władzach, które, tak jak mówiłem, zgodnie z tym, jak mistycy opisywali drogę do Boga, czy jak w teologii mistycznej się opisuje drogę do Boga, należy odrzucać na pierwszym etapie, na drodze oczyszczenia. A tutaj z tego biskup zrobił sobie temat książki po to, żeby przedstawiać to być może swoim wiernym, tak? To jest w ogóle pomylenie z poplątaniem. I nie dziwmy się, że taki biskup ma problemy z doktryną, jeżeli nie potrafi opisać nawet pierwszego etapu drogi duchowej. Taki biskup moim zdaniem nie prowadzi żadnego życia duchowego i tym bardziej nie przekona do tego życia duchowego, co jest dla nas ważniejsze patrząc z zewnątrz, wiernych. Natomiast czym jest dykasteria nauki wiary? Może teraz dodam. Dykasteria nauki wiary jest to dawna kongregacja nauki wiary, a jeszcze wcześniejsza Święta Inkwizycja, czy też Święte Oficjum. Święte Oficjum, które zawsze czuwało nad tym, żeby nie była głoszona herezja w przestrzeni publicznej. Zwalczało herezję. Oczywiście o Świętej Inkwizycji możemy nagrać osobny odcinek i na pewno kiedyś się taki ukaże. Wiemy też, że zdarzały się pewne nadużycia, natomiast co do zasady instytucja Świętej Inkwizycji pilnowała czystości wiary katolickiej. I bardzo dobrze, że była. Natomiast w tym momencie z takim biskupem odchodzimy tak daleko od pierwotnych założeń tej Świętej Inkwizycji, czego nawet nie kryje sam Franciszek, że chce od tego odejść, że ta inkwizycja, czy dzisiaj dykasteria nauki wiary, nie będzie strzegła wiary, będzie raczej promowała w pewnym sensie kulturowe fenomeny, czy rewolucję kulturową, czy też będzie wprost głosiła rzeczy, które są sprzeczne z nauką Kościoła, tak jak choćby błogosławieństwo tych par, o których mówiłem wcześniej, które jest de facto potwierdzeniem, tak jak mówiłem, urzędowym grzechu wołającego o pomstę do nieba, jako czegoś dobrego. 1 lipca bieżącego roku papież Franciszek skierował list do arcybiskupa Fernandeza o tym, jak ma nadzieję, że będzie on sprawował swój urząd prefekta dykasterii nauki wiary. I w tym liście zawarł następujące słowa.
Nazywając arcybiskupa Fernandeza swoim bratem, dykasterii Nauki Wiary pisze następująco. Głównym celem jest strzeżenie nauczania, które wypływa z wiary, aby dać uzasadnienie naszej nadziei, ale nie jako nieprzyjaciele, którzy wskazują i potępiają. W innych czasach Kongregacja Nauki Wiary używała niemoralnych metod. Były to czasy, gdy zamiast propagować wiedzę teologiczną, ścigała możliwe błędy doktrynalne. Od ciebie oczekuję z pewnością czegoś odmiennego. Czyli tak jak widzimy, Franciszek nie chce, sam to wyraża w tym liście, żeby to, co zostało powołane do tego, żeby bronić wiernych przed herezją, broniło de facto przed herezją. On chce ewangelizować poprzez Kongregację Nauki Wiary, czyli dawną, przepraszam, dzisiaj Dykasterię Nauki Wiary, czyli dawną kongregację, a jeszcze dawniejszą Świętą Inkwizycję. Chce zmienić ją w centrum ewangelizacyjne, a nie w centrum broniące przed herezją. Co w czasach takich jak dziś, gdzie tak wiele mamy herezji i błędów w przestrzeni publicznej, jest działaniem odwrotnym niż Kościół powinien podejmować, bo w czasach, kiedy było duże rozluźnienie, to Kościół jeszcze bardziej pilnował swoich wiernych, pilnował ich dobra poprzez wykorzenianie wszelkiego rodzaju herezji, a dzisiaj, kiedy mamy największe rozluźnienie w historii, odkąd istnieje Kościół, mamy potężne błędy w samym Kościele, mamy potężne błędy poza Kościołem i pełną wolność głoszenia wszelkich błędów w przestrzeni publicznej, Kościół stwierdza, że dzisiaj to z herezją nie trzeba walczyć i w ogóle to był błąd. To jest aberracja i absurd, ale to jest moim zdaniem celowe działanie Franciszka po to, żeby, tak jak mówiłem, dokonać rewolucji w Kościele, a nominacja arcybiskupa Fernandeza jest kolejnym krokiem marszu przez instytucję, gdzie Franciszek, tak jak mówiłem, spycha ten Kościół najsilniej ze wszystkich papieży posoborowych jak najdalej od nauki Kościoła katolickiego. Dlatego trwajmy przy tradycji i uważajmy na te ruchy, my tutaj uczulamy i módlmy się i działajmy, działajmy i działajmy jeszcze raz na rzecz powrotu Kościoła do tradycji. Przekonujmy biskupów, przekonujmy kapłanów, przekonujmy świeckich, twórzmy co się da, róbmy co się da w naszych otoczeniach, w internecie, wszędzie. Musimy zadbać o to, żeby Kościół powrócił do tradycji. Jest to kluczowe, jeżeli chcemy nawracać duszę do zbawienia, bo tylko tradycja pozwoli skutecznie to czynić w dzisiejszych czasach. Jeżeli udało Ci się dotrwać do tego momentu filmu, zachęcam do napisania w komentarzu: nie popieram rewolucji w Kościele. Dziękuję za uwagę i do następnego odcinka. Czołem!